Siema, siema, siemaneczko, witamy was bardzo serdecznie, ja jestem Pan Zwierciadełko i ze mną oczywiście jest mój wierny kompan AsMen, dokładnie tak.
AsMen.
Moi kochani, zaczynamy kolejny odcineczek z Star Wars Battlefront. Kolejny szybki meczyk, jak widzicie niedawno się rozpoczął, bo jeszcze tutaj ludzie nie nachapali zbyt wielu fragów. Miejmy nadzieję, że to my skończymy na dwóch pierwszych pozycjach.
Oby.
I jak to mówią, marzenia ściętej głowy, ale marzenia czasem się spełniają.
Pierwszy trafienie w głowę, tak jest.
No, zajebiście, z, kurde, z mnie z Eweba, z E-Weba, z tej wieżyczki cholernej. No, strasznie mocna ta wieżyczka, muszę przyznać.
A, no, mnie też ściągnął. Chciałem zobaczyć skąd.
Ta wieżyczka to jest naprawdę jakiś pogrom, nie, totalny.
Ale dziwne, bo jak ktoś jest w tej wieżyczce, to jest strasznie dobry.
No to...
A jak ja jestem, to ginę od razu.
Haha. Po prostu nie masz skilla, no. Spoko, trochę pogramy i... I automatycznie też skill wzrośnie. A wiesz jak jest, tak jak z C S-em, tak? A widzę jeden jakiś kondon się szlaja pomiędzy tymi kurde kontenerami. O, biorę A T S T.
No właśnie, ja to chciałem wziąć.
Haha, no to ci ukradłem. Dobra. O fuck. Dobra, pomściłem cię.
Ten jak mi szybko ściągnął.
No, ja cię pomściłem, właśnie go ubiłem.
Najlepszy pistolecik miał.
Wow, kurde, niewiele brakowało, żebym zapomniałem sobie o tym, tym pojeździe. Niewiele brakowało, żebym się czas skończył, no ale dobra. Siedzę już w nim, więc cisnę i mam nadzieję, że mnie nie zdejmą za szybko z jakiegoś A-Winga czy czegokolwiek innego. Tylko ciekawy jestem, czy się zmieszczę koło tych, kurde, A T A T. C. Bo jednak się nie zmieszczę tam koło A T A T. Dobra, jeden już zdjęty. O kurwa. Ale mnie tutaj wyszukał. Nieźle. Zapierdzielił we mnie pociskiem. I niewiele brakowało, żebym sobie dednął. O kurde, wróg mnie namierza i znowu we mnie strzelił. Cholera, gdzie on jest frajer z tą... z tą rakietnicą naprowadzającą.
Gdzieś tu we mnie ostro cisnął. Dobra, parę... O, zajebali mnie. Nieźle. Koleś mnie torpedą jonową zdjął. No ale dobra, parę tych fragów tam wpadło, niewiele, ale zawsze to coś. Przecież kurde, ja strzelałem z tego, o cholera. Aha, turbolaser. Kurwa, zapomniałem, że przecież tu jest ten turbolaser.
No właśnie, ja go w niego strzelałem.
A w nim cały czas ktoś siedzi zawsze. Bo przecież najłatwiejszy sposób na grę to kampa.
Be ready for hostiles.
Dobra, tam gdzieś jakieś gady są, że tam wszyscy lecą i strzelają. Aha, super. Koleś mnie zdjął z białka pulsacyjnego stój bez szans.
Jedi.
Nie wiem, mówię ci, zobacz sobie kurde na tych...
Po prawej stronie jest Jedi.
Na...
Jak coś.
Gdzie po prawej stronie? W tym budynku?
No tam, gdzie był ten super laser.
Aha. A no wiem, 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 bo tam przedtem do niego chciałem biec w poprzednim meczu, to... Jakiś panat mi się wciął.
Ale nie, że Jedi ktoś wziął już. Po przeciwnej stronie.
Aha. Aha, aha. Myślałem, że mówiłeś o tym. Nie wiem, ja znowu siedzę w A T S T. Mam nadzieję, że tym razem zdejmę coś więcej dziadów. Wkurza mnie tylko to w tych y, pojazdach, że one się mogą głównie poruszać tylko po, y, po, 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 po równej powierzchni. Jak już jest gdzieś coś, jakieś nierówności, to mają problem z poruszaniem się.
No.
To jest trochę marne, szczerze powiedziawszy.
No zawsze ktoś, jakaś, ktoś musi mieć jakiś swój minus.
No ale dobra. No musi, musi, nie? Wiadomo.
No, znowu jesteś w tym A T S T.
Tam gdzie ten nasz krajowy ten, dobra, o. Znowu mnie jakiś palant namierza z...
Kurde, snajperka, w ogóle. Nie, jakie oni mają bronie.
No mówię, tu już ludzie mają poziomy takie, że to jest y, masakra jakaś, nie?
Szkoda, że nie widać, jaki ma po mają poziom, co nie?
Totalna. No szkoda, szkoda. I cały czas mi jakiś palant gdzieś namierza z... Dobra, ja muszę wyjść z tego, bo już by było po mnie.
Be on the lookout for the smuggler Han Solo.
Dobra, zabiłem najlepszego gracza, nice.
Ładnie.
Dokładnie to najlepszy gracz, który po prostu kurwa z tego co widziałem, to chyba kampił cały czas tylko.
Bo na tym polega bycie najlepszym graczem tak naprawdę w tej grze, jakby nie było. I tutaj wszyscy tylko kampa, kampa, kampa i heja, banana, no.
No, w Battlefieldzie było podobnie.
O, w Battlefieldzie też dużo ludzi kampiło. Zresztą w C S-ie też się zawsze jakiś kamper pieprzony znajdzie. O kurde, Han Solo mnie przyczaił. Chyba jednak trzeba zrobić w tył zwrot. A on chyba Han Solo biegnie dołem. Kurde, tak bardzo bym chciał dorwać jakiegoś konkretnego Jedi'a. A mnie tu ktoś obija. I coś czuję, że to będzie...
Han Solo to jest.
Coś czuję, że to będzie kolejny słaby mecz w moim wykonaniu, niestety.
Y-Wing has locked on to our A T A T.
O fuck.
O, padłeś?
No kurwa, wiesz co, wpieprzyłem się w drzwi, a tam było trzech typów. I wybierałem, w sumie czterech nawet, i wybierałem, w którego strzelać, bo miałem dylemat. Się trochę zakręciłem. Wow. Stanąłem sobie w tej lawie i mnie trochę
Obiła.
We need A T A T support.
podjadła, no. Ale powiem ci tak, ostatnio jak grali, też przeszedłem przez tą lawę i nic mi nie zrobiła. Przepraszam, nic mi nie zrobiła, a... A teraz mnie dość mocno obiła. Jakieś czterdzieści H P w dół. Także troszkę to
Y-Wing is locked on to our A T A T.
dziwne, szczerze powiedziawszy.
O, trochę ich pocisnąłem, ty.
No, dwóch widzę, zaciukałeś. A czym ty jesteś? Ty normalnie siedzisz? A, ty jesteś w A T A T. <laughs> Mówisz, że podoba ci się ten pojazd bardzo.
Tak. Większego nie ma, więc musi mi się podobać.
Tam widzę jakiegoś cholernego kampera. Kampią całkiem na końcu mapy. No zajebiście, strzeliłem typowi heada, kurwa, i go nie trafiłem, a on mnie dziwnym trafem trafił. Gdzie dostał centralnie heada wymierzonego, nie? Idealnie wymierzonego. I to z tego działka laserowego, czy jakiegoś tam, jak ono się tam zwie.
Our A T A T is being targeted by an enemy bomber.
Świetnie, nie no, po prostu moje staty to są boskie, sześć na sześć. I ty widzę w tym A T A T se nieźle tam pociskasz.
Daję radę.
No widzę, że sobie dajesz radę.
Dobra, gdzie te palanty są? Bo z tego co wiem, one lubią tam kampić, kurde, w tych górach.
No właśnie tam są.
I tam kampa to jest poziom hard po prostu u nich po przeciwnej stronie.
Dobra, już się skończył czas, niestety. Wracam na ląd. Jestem pierwszy. Skoczył.
No, ładnie ci poszło. No tak, ale siedziałeś w A T S T, no to jego ciężko jest zdjąć.
Tak, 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 tak.
No Mike, no taka jest prawda, nie oszukujmy się.
E, tak, tak, tak. <laughs>
Ej, ty kurde, dziadu cholerny.
Też mogę skoczyć.
O, Skywalker leci. Palan. I leci oczywiście do mnie, bo nie mógł sobie wybrać lepszego celu. W dupie go mam. Uciekam przed nim. Niech oni się nim zajmą, niech oni się nim martwią. Tam ktoś chyba szedł, więc rzucę sobie granat. Aha, tam ktoś siedzi. O nie, to wieżyczka. O kurka. Oj, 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 ale mnie trafił granatem. Skurczysynek. Dobra, ludzie widzą, że leci granat, a pchają się kurwa jak debile i jeden koleś zdejmuje czterech.
O kurde, dziesięć H P ma nasz.
Idioci, idioci. Naprawdę. Powiem ci, że nie wiem dlaczego, ale zawsze nas wrzuca do drużyny z samymi debilami, nie? Albo stoją koło tych rzeczy, które trzeba deaktywować i będą tam idioci stać zamiast je deaktywować. Albo kuźwa, nie wiem, pchają się centralnie na...
No, jeden zniszczony.
centralnie na granat. Obroniłem A T A T i dostałem premiuszkę, dostałem premiuszkę, no skurwysyn jeden, no. Drażni mnie to, że kurde napierdalasz heada, a im się tak naprawdę nic nie dzieje.
Przegrana.
No.
No i skończyłem trzeci.
Świetnie. Koleś, koleś strzy-, strzelił w ogóle tym laserem koło mnie, ale mnie zabił, co jest najlepsze. Mówię ci, nie wiem, czy sprawdzałeś na YouTubie, yy, ten haksy, jak działają, jak wyglądają haksy.
Może był odpysk. Nie, nie patrzyłem.
No i właśnie jest ten aimbot, y, wygląda właśnie mniej więcej tak, że ktoś strzeli koło ciebie i tak cię zdejmie, nie?